Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry C K trójeczki. Na ostatnim odcinku skończyliśmy podbijając właśnie te wodzostwo Kujaw. Eee, no i w sumie lecimy na czym tutaj dokładnie. A, atrybut mamy. Mamy już tego stratega, to niech pójdzie to. Eee, co my tutaj mamy? Skarb jest dobrze. Właśnie to jest nasz syn Wiesław. On ma trzydzieści lat, ja mam czterdzieści siedem. I najgorsze jest to... Na chwilę, to jest wodzostwo. Okej. Moglibyśmy iść teraz tutaj... O, idealnie. Yy, podbij hrabstwo, krainy. Wystawmy armię. Tak na początek yy, odcinka możemy od razu z wojenką pójść. Yy, sojusznika. A właśnie, teraz mi się przypomniało. My tutaj na Mołdawii coś kręcimy. A chcemy go zabić z tego sp-, o właśnie, dokładnie pamiętam. E, żeby tam nasi obcięli, dobra. A to wezmiemy sobie Śląsk tylko dla pomocy. I wy od razu pójdziecie tutaj. O, na atak. Mm, okej. O. Idealnie, dobra. Goń ich. Yy, i będzie to. No kurde. O. Ich złapiemy i od razu będziemy mieli stolicę do przejmowania. I jeszcze Ślązacy tutaj biegną. Elegancko, elegancko. Eee, o. Niech Ślązacy tam ich gonią czy coś. Tutaj zajmę im stolicę. A nie, oni też zajmą. No dobra, może być tak i tak. Ciekawe, czy z tą Mołdawią się uda. <laughs> Jeżeli tam będzie nasza dynastia. Jest, jak będzie elegancko. Eee. Hmm. Dobra, w-, wypad. Nie, nie jesteście nam potrzebni. Jezus, Ślą-, o, Ślązacy mogli to przejąć już. Niech się przydadzą na coś. Dobra, to był ten, Poznań ograbić to jest... Nie, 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 nie. Kur... Myślałem, że to się już przejęło. I ja pierdzielę. Dobra, mały, mały ten. No, mały błąd z mojej strony, muszę przyznać. Malutki. No jeszcze nam tutaj Kraków. O jest. O. Mm. Inżyniera widać wojskowego. Się przyda na pewno. W naszej postaci. No nie no.
Dobra, powiedzmy, że to wydamy. Jezus, abyśmy mieli już tą wojnę z głowy. Iruna. Mój mały błąd, błąd, no. Co poradzę, o ile mam tutaj... A, sto sześćdziesiąt pięć, no. Dużo zrobię na pewno. Co? Aha, bo tak. Eee... Nie biały, co jest? Zakończ mi tą wojnę. Daj mi żądania. Cyk, rozwój. Mamy za dużo tych. To tą krainę nadamy tobie. Kujawom. Nadaj tytuł. Masz Kujawy. O, elegancko. Eee, no trochę tutaj mamy mało tych geoprestiżu. Ale możemy... A powiększymy armię. A tego już nie powiększymy. A dobra. O, proszę bardzo. Właśnie tutaj czy się uda. I... Jest, udało się. Czyli teraz... Oj. Czyli teraz to jest... O, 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 o. Trzeba tego króla zabić. Wymorduj. O, siedemdziesiąt trzy. Intryga. Możemy kogoś zaprosić. Cyk, łapówka. Ile procent? dziewięćdziesiąt dwa. No to to się musi wziąć. A, idź na ten. A mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli tam nasza dynastia. O, jest, jak będzie piknie. O, właśnie tutaj proszę zobaczyć. Ta urodziła jeszcze dziecko, ale na szczęście to jest córka. Jest nadal e, ta małżonka mojego syna. Tej dziedzicza. O! E, teraz <laughs> zobaczcie sobie. Zrządzenie losu, czyli tam... Kim ty jesteś? Czyli teraz... A, ona jest w ciąży jeszcze. To, to nieźle. No widzę, że się udało. No jeszcze jest w ciąży, zaraz to będzie ten ród Piastów. No! Proszę bardzo, udało się, udało się. Jeruna. O. Sieciek dorasta. A, on jest w więzieniu. Ja to tam. Mniej ważne. Ja. A, to... Yy. A to jest dobre rodzeństwo, jest. Już myślałem, że się dziecko rodziło tej dynastii. <clears throat> Jezu, już się wystraszyłem. Alicz. O, a co się wojna dzieje?
O, tu nasi. Wodzostwo Sandomierza. Wow! Nasi zaraz wygrają. Tak? Nie. A wy macie ile wojsk? Nie tak, tylko ile wy macie wojsk? sześćset. To jest sześćset osiemdziesiąt siedem, no powinniście to wygrać, no. O, jak tu zajmą. E, to powiększymy się przez naszego wasala. O! A czemu to jest? A nie wiem. Aleksander. O, Aleksander Piast. Pokaż mi tutaj, to jest yy, Królestwo, o, to jest Królestwo Mołdawii. Mm. O, Aleksander Piast pierwszy. Dziś, no, no i pięknie. Yy, Okej. Ranny jest. I to udało ci się? A, walczysz jeszcze, dobra. pięćdziesiąt dwa, no to, to wygracie, no. Na bank. No, to jest bardzo dobry odcinek, muszę przyznać. Mołdawię przejęliśmy, Królestwo Mołdawii. E, tylko czekaj, my się połączymy z Mołdawią, będziemy królestwem. No, ha. To wtedy szybko zjednoczyć Polskę. Ile nam zostało do Królestwa Polski? No, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. O, chyba wygraliście. Nie mów. Nie mów, że to... Jaki dzbany. Tak, i rozgniotłem już ich. Nie, to dobra. O, to będzie. O, no i właśnie jest rozejm. Nasz... Yy... O. Nasz wasal zajął sobie Sandomierz. No i to teraz jest władcostwo Radomia. No, no, no. Jakby tak tą Łęczycę teraz. O, hrabstwo. Sobie Wieluń zajmiemy, żeby nam Ślązacy tego nie podkradli. Dobra, szybka wojenka. Nawet chyba nikogo nie musimy wzywać. No, nie musimy nawet wzywać nikogo. Ale w sumie możemy wezwać sobie Ślązaków, żeby ten Wieluń tam zajęli. Dobra, złapiemy wszystkich szybko. Ale to jest naprawdę dobry odcinek, naprawdę dobry. O, i jeszcze zniszczyliśmy im całą armię. O, to elegancko. Mam nadzieję, że Ślązacy zaj-, o, dobra, zajmują Wieluń. No dobra. A taka szybka wojenka. O, możemy to wziąć. No, nasza Polska coraz większa. Znaczy Polania, no. Mołdawia nasza.
No, osiemnaście lat dopiero. A właśnie, nie to, tylko rada i ty zapobiegaj, o. Żeby nikt nas nie zabił. Jak to będzie? Dobra, to jakieś tam wojska. O, my już wygraliśmy nawet. A dobra, to niech Ślązacy będą mieli jeszcze statek. Jakieś, ale jakieś. Ty rozwiąż. Mamy Wieluń. O, dobra. Ty, ziomek, nadaj tytuł. Masz Wieluń. O kurde, ja mogę księstwo zrobić. Oj, oj, oj. Hmm. Momencik. Sukcesja. Wodzostwo. Księstwo Kujaw. O cholera. Hmm. No to mały problem jest. Ile mamy już Polski? Jeszcze dziesięć hrabstw. Czy my się wyrobimy? pięćdziesiąt jeden lat. Yy, dobra. Podbij te hrabstwo szybko. Leć na Radom. No, musimy się sprężyć trochę. Nam się państwo rozpadnie. Dawaj, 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 dawaj. Tylko nie wiem, czy wyrobimy się. Jakbyśmy go podporządkowali. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze Tarnów podbili. Dobra, może się udać, może się udać. Mm, dawaj, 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 dawaj. No, musimy się mega pośpieszyć z tym jednoczeniem Polski jednak. No. Dobra. Wymuś. Mamy to. Tak, nerwy. To jest, ta tężyca jest największa. Wypowiedz wojnę. Podporządkuj. Dobra, najpierw nie, tylko najpierw podbijemy Tarnów. Szybkie jednoczenie Polski. Tak zwane to jest. Szybkie jednoczenie Polski. Ile ty masz wojska w ogóle, powiedz? Nie masz sojuszów i jesteś słaby, dobra. Dobra, mam nadzieję, że to się uda. Mamy już jedenaście. Okej, powinno, powinniśmy zdążyć, że nie zginiemy teraz. Że nasz król nie, znaczy książę, no władca nie zginie.
O Jezu. Masz to. Przydałoby się Ślązaków wezwać. Śląsk. sto pięćdziesiąt. Oj, oj. Teraz podbijemy to szybko. No i mamy zdobyte. Teraz szybko wyjmuj żądania. Rozwiąż armię. Ziomek masz od razu Tarnów. Albo tutaj nowego utworzyć. No, przydałby się nowego utworzyć. Nadaj tytuł. Eee, opinia o mnie. Lawek, Grzego. Dobra, ten Grzego to niech ma. Łap. Teraz przydałby się Kraków, a to jest jedna prowincja, dobra. Hrabstwo. I mają sojusznika. Dobra. To jest Halicz. Ile to będzie kosztowało, by wezwać sobie Śląsk? pięćdziesiąt. Dobra. Niech będzie, że wzywam. Zwracam się. To mam trochę na minus. Dobra. Trudno się mówi. Bo jeszcze ten Halicz zaraz przyjdzie. To Mołdawia już jest za droga totalnie. Dobra, dobra, dobra. Mamy to. Mało tego było, to mogłem ich nie wzywać. Błąd mały zrobiłem. No dobra, trudno się już mówi. O, walkę jeszcze mamy. Yy... Dodatkowych rycerzy mamy. Rekrutuj. Aha. Yy... O, wygraliśmy. Dobra, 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 dobra. I zakończone. Możemy rozwiązać armię. O. Halo. No ja już z niczym nie walczę. E, armia. Wystaw, rozwiąż. A wy? Halo! Nie wiem, lećcie do Poznania. O! Tak brak armii do rozwiązania. I ty ziomek? No i tu masz Kraków. Pyk. O, e, tutaj sobie damy krew. O, rozwiąż armię. Dobra, ale tym pięknym jak akcentem, jak prawie zjednoczenie Polski, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam was do kolejnego odcinka. I oczywiście zapraszam was na mojego TikToka, jakby ktoś się interesował. Link dam w opisie.